Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przychodzę do Was z kosmetycznymi ulubieńcami listopada i tym razem, uwierzcie, udało mi się przetestować bardzo fajne kosmetyki. Jest tutaj jedna nowość, którą gdybym tak naprawdę nie kupił, nie przetestowałbym jej tak naprawdę solidnie, nie wiedziałbym, że na rynku jest naprawdę coś tak dobrego. I zacznijmy sobie właśnie od tej nowości. Rimmel Lasting Finish, 25-godzinny podkład. Tak, podkład i uwierzcie mi, byłem w szoku, że naprawdę ten podkład jest tak genialny, tak lekka formuła, naprawdę średnio kryjąca. Można ją budować w zależności od tego, jakiego krycia potrzebujemy. Nie będzie na pewno ono w 100% widoczne. Tu akurat mam kolorek 100 Ivory i mam dzisiaj go nałożonego na twarz. Nie nakładałem żadnego korektora, więc gdzieniegdzie ewentualnie te niedoskonałości mogą przebijać, ale ja naprawdę jestem w szoku, że Rimmel wypuścił taką oto nowość i jest ona naprawdę genialna. Lekka formuła, bardzo fajnie trzyma się na twarzy, mimo że jest naprawdę bardzo leciutki i uwierzcie mi, nic, dosłownie nic mi nie przeszkadza, żeby go naprawdę nosić cały dzień. Genialny, genialny. Z tego co wiem, wypuścili właśnie niedawno 5 nowych odcieni, więc myślę, że będą się rozrastać i że ten podkład akurat przypadnie Wam do gustu. Dajcie mi znać, co o nim sądzicie. Ja mam skórę skłonną do przetłuszczania się, więc ten podkład myślę, że fajnie, fajnie mi pasuje. Dajcie mi znać, czy nie odcina się jakoś za bardzo. Tu jestem delikatnie czerwony, ale to nie jest żadna choroba, <laughs> więc się nie martwcie. Fajnie, że ma SPF 20, więc wszystkie chyba podkłady od marki Rimmel oprócz jednego mają filtry UV, więc super, naprawdę super. Mega Wam polecę. Z tego, co teraz pamiętam, jest na Rimmel promocja do minus 50% właśnie w Rossmannie, więc super, naprawdę super. Fajny podkład, naprawdę mega Wam go polecę. I kolejne dwa produkty. Jeśli chcemy, wiadomo, przypudrować sobie twarz, a szukamy naprawdę fajnych pudrów, to ja Wam mega polecę sypki puder bambusowy od firmy Ecocera. I ja akurat dzisiaj mam go na twarzy. Bardzo fajnie mi zmatowił tą buźkę. Daje delikatny, biały efekt, więc trzeba na pewno uważać z tym produktem, żeby go nie przedobrzyć. No fakt faktem możemy później to omieść pędzlem, czy ewentualnie wykonturować. No ale naprawdę mega Wam go polecę. Ten puder, z tego co pamiętam, w zeszłym roku kupiłem go na targach Beauty, tak, w Warszawie. I on tam kosztował grosze, naprawdę grosze, bo za chyba opakowanie 15 gram zapłaciłem około 15 zł, a w Rossmannie potrafi kosztować 20 kilka złotych, więc no zastanówmy się też, czy czasami jest warto go kupić, może na jakichś promocjach. Naprawdę fajny, drobno zmielony produkt, no genialnie się trzyma, trzyma mi wszystko dosłownie, nie zbiera, znaczy bardzo dobrze trzyma mi tutaj podkład, no i super, ja jestem mega z niego zadowolony. I kolejny produkt, dla mnie to jest nowość. Od firmy Ingrid tak naprawdę mam tylko może z 2-3 produkty. Jest tu właśnie też Professional Translucent Loose Powder, więc tutaj mam taki puderek, oto, tak wygląda i no, transparentny, więc nie ma żadnego koloru, 10 gram, też bardzo fajny, drobno zmielony i ja go używam tylko do bakingu, tutaj pod oczami, ewentualnie strefa T. Nie nakładam go na resztę twarzy, bo on jest naprawdę mega matowy, mega matowy. Nie jest to taki tępy mat, no ale naprawdę jest potężny, więc jeśli szukacie takiego naprawdę konkretnego, matowego pudru, to ten myślę, że akurat przypadnie Wam do gustu. Dalej, uwierzcie mi, czy chcecie, czy nie chcecie, znalazłem mega fajny bronzer, ni to ciepły, ni to zimny. Dzisiaj też go mam na twarzy i naprawdę mega fajnie się sprawdził. Nagrałem test na temat tych produktów, ale niestety jakość wyszła tak straszna, więc nagram może to jeszcze raz i zobaczymy, wy sami też zobaczycie. Bell Hypoallergenic. Tak żałuję, że Bell Hypoallergenic zlikwidowali z Rossmanna. Po prostu ubolewam, ale gdyby nie właśnie ta likwidacja, nie dowiedziałbym się, że za kwotę 3,99, bo wtedy tyle kupiłem, za tyle kupiłem ten produkt. Jest tu taka paletka konturująca do twarzy właśnie i ona tutaj ma taki jasny i ciemny odcień. Ten ciemny odcień właśnie to jest ten konturator, który mam dzisiaj tutaj na twarzy w kolorze 1. I ten ciemny na pewno będę używał, bo jest genialny, naprawdę genialny. Tak ten jasny myślę, że tylko pod okolice oczu, żeby fajnie sobie rozjaśnić. Super, naprawdę super. Zrobię Wam nawet swatch. Mega przyjemny produkt, naprawdę mega przyjemny. I zobaczcie. Zobaczcie, ni to ciepły, ni to zimny, coś genialnego, naprawdę coś genialnego. Z tego co wiem, te produkty możemy kupić na pewno przez internet, tak, na stronie online właśnie Bell Hypoallergenic. Super, super, mega Wam polecę, naprawdę coś genialnego, coś genialnego. Ok, ostatni produkt do twarzy i uwierzcie mi, on już jest troszkę u mnie, nie nałożyłbym tego pewnie na twarz klientki, Ale z 2 lata ma. Tak liczę, że z 2 lata. No tutaj akurat 12 miesięcy go tylko mogę trzymać, więc tylko rok, ale no ja go trzymam jeszcze trochę. Nic mi się nie dzieje. Mam dzisiaj na twarzy ten rozświetlacz. Tak naprawdę dwa rozświetlacze, bo dwa zmieszałem, a w paletce jest aż 6. NYX Duo Chromatic Illuminating Palette. Uwielbiam, dosłownie uwielbiam te rozświetlacze i patrzcie, mamy tak, tutaj taki coś ala łososiowy, takie ciemnobrązowe złotko, tu mamy takie też złotko, ale ma te takie srebrne, srebrne tony, róż, taki turkus i fiolecik. I ja dzisiaj zmieszałem ten i ten. I dosłownie daje tak piękny glow, tak piękny glow, taki delikatny. A ten na przykład używałem do charakteryzacji. Chyba te też, no wszystkie już swatchowałem. Genialne, naprawdę genialne. Dają naprawdę delikatny glow, ale ten glow jest naprawdę potężny. Potężny, z tego co pamiętam, kupując go wtedy zapłaciłem grosze, bo też chyba była jakaś promocja minus 70%, więc ja wszystko tak naprawdę, co jest <laughs> możliwe, kupię na promocji. Tylko zwracajmy uwagę na datę przydatności, żeby się czasami nie przejęzyczyć, a naprawdę fajne, myślę, że takie no ciekawe te kolory, no nigdzie na pewno nie znajdziemy takich odcieni, a warto się zaopatrzyć. Szukajcie, tak naprawdę szukajcie, bo z tego co wiem, NYX stacjonarnie ma naprawdę bardzo fajne promocje, właśnie ma takie standy i na tych standach naprawdę możemy znaleźć czasami bardzo fajne produkty, tak jak ja na przykład znalazłem pomadkę, która jest moim ulubieńcem, naprawdę ulubieńcem, ale to za chwileczkę. Teraz produkty do brwi. Ja ostatnio, tak jak możecie teraz zauważyć, trochę inaczej maluję brwi. A to dlatego, bo jakiś czas temu zrobiłem tą laminację i ta laminacja już fakt faktem się jakoś nie trzyma. Ale nadal wyczesuję te brwi do góry i te brwi mi się tak mega podobają, jak one są właśnie tak wyciągnięte do góry, że po prostu tylko je przeczesuję do góry, wypełniam pomadą, a pomadę teraz molestuję dosłownie co chwilkę i jestem z niej mega zadowolony. Tu mam akurat w kolorze blond numerek 4 Wibo Eyebrow Pomade i jestem z nim mega zadowolony. Używam, używam namiętnie. Już możecie zobaczyć, jakie tutaj ona ma zużycie. Mega mi się podoba, mega mi się podoba. Są takie właśnie naturalne. No kocham, kocham, dosłownie kocham ten produkt, ale żeby dodać właśnie takiej trójwymiarowości, mam tutaj Eveline Brow and Go i jest to maskara do brwi w kolorze 02 Dark. Napisu już nie mam w ogóle, tak starty. Mega fajny aplikator, taka szczoteczka.
Ja sobie właśnie przeczesuję tylko te brewki, żeby dodać właśnie takiej trójwymiarowości i dosłownie je kocham. Naprawdę kocham te brwi, są genialne. Przechodząc teraz do ust. Mam ten produkt akurat nałożony na usta i jest dosłownie idealnym, dla mnie jest on idealnym nudziakiem. Nie wiem czemu, wydaje mi się, właśnie teraz patrzę tak w podgląd, że te usta są takie mega jakby powiększone. Nic z nimi nie robiłem, nie ostrzykiwałem. No tak po prostu wyglądałem. Jest wcześnie rano, ja postanowiłem nagrać i wyglądam jak taki glonojad trochę. No ale mowa o pomadce Deborah Milano. Zrobiłem cały test na temat tych pomadek, chyba 5 bądź 6 odcieni. I jest tutaj Fluid Velvet Matte Lipstick w kolorze 01. Niestety nie przeczytam nazwy, bo nie widzę bez okularów. Taki oto produkcik, jest on typowo matowy. Taki nie tępy mat, ale naprawdę mega przyjemny w noszeniu. No ja teraz na przykład nie czuję, że coś mam na tych ustach, mimo że one są takie wielorybie nawet, ojejku. Nawet bym się nie spodziewał, że taki efekt mogę uzyskać właśnie tymi pomadkami. Też kupiłem na fajnej promocji w Rossmannie, ale to Was odsyłam do filmu, podlinkuję Wam mega kolor, naprawdę mega, mega fajny kolorek. I ostatnio właśnie wróciłem do szalonych kolorów ust. Mam tutaj też coś od NYXa, Butter Lipstick w takim pięknym, pomarańczowym kolorze. Już mam dosłownie tyle tego produktu, ale go uwielbiam. Kolorek to, moi drodzy, BLS 10. I zobaczcie, zobaczcie, to jest dosłownie masełko. Takie cudowne masełko, a kolor jest tak wyrazisty. Ja go chyba kupiłem, z tego co pamiętam, około 10 zł. Za 10 zł kupiłem właśnie też stacjonarnie w Douglasie. Tak, akurat to kupiłem w Douglasie, bo Douglas też ma właśnie NYXa i ten kolor jest tak piękny, naprawdę tak piękny, tak intensywny. Nie przeszkadza mi to, że on nie jest trwały, bo ja tylko go tak naprawdę używam czy na potrzeby jakiejś makijażu i żeby później na przykład coś nagrać dla Was, ewentualnie do zdjęć. Mega mi się podoba, patrzcie, no dosłownie genialny kolor za naprawdę nieduże pieniążki, coś genialnego, piękny, piękny. To jest mój ulubieniec, naprawdę ulubieniec. Odkąd mam ten kolor, no ostatnio go właśnie tak wyciągnąłem z szafeczki i patrzę, ojejku, takie wspomnienia się odrodziły na nowo. Dajcie mi znać, jaką macie ulubioną pomadkę, bo właśnie jestem ciekaw. Może akurat coś przetestuję, może coś na nowo skradnie moje serce. No i co, to by było na tyle. To były wszystkie moje ulubieńce z zeszłego miesiąca. Mam nadzieję, że uda mi się naprawdę przetestować na dniach kilka też fajnych kosmetyków, które Niedawno wyszły, tak, mam kilka fajnych smaczków, no ale to myślę, że będzie osobny film o tym. Ok, jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału, no i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego, cześć!